W dzisiejszym wydaniu zachęcimy do przekazania jednego procenta organizacjom pozarządowym z Oświęcimia. Opowiemy o filmie dokumentalnym nakręconym przez pasjonata historii miasta Mirosława Ganobisa. Zaprosimy do akcji Nazywam się Miliard. Powiemy o opłacie za psa, a także zaprosimy na demontaże literatury. Zachęcamy mieszkańców Oświęcimia do przekazywania swojego jednego procenta na rzecz organizacji pożytku publicznego działających w Oświęcimiu. Nic to nie kosztuje, a może uczynić wiele dobrego. Pomaga funkcjonować organizacjom, które niosą pomoc i wzbogacają ofertę miasta. Wspiera rozwój społeczeństwa obywatelskiego.
Przekazywanie jednego procenta z podatku dochodowego od osób fizycznych, czyli tego, który płacimy do Urzędu Skarbowego, jest bardzo potrzebną i pożyteczną rzeczą, wspierając właśnie te organizacje, stowarzyszenia z terenu miasta Oświęcim. Wspieramy poniekąd samego siebie, dlatego że te organizacje prowadzą działalność w różnych obszarach, od służby zdrowia, w obszarze społecznym, w obszarze kultury, sportu, ale także i właśnie pomocy tutaj czy zwierzętom, właśnie choćby Stowarzyszenie Animals. Więc myślę, że, że to jest jak najbardziej działalność tutaj wskazana i pożądana i zachęcam wszystkich oświęcimian do wsparcia właśnie oświęcimskich stowarzyszeń, oświęcimskich organizacji przekazywaniu jednego procenta. Też poprawia im to ich sytuację finansową, daje możliwości realizacji nowych pomysłów, nowych projektów, a są to naprawdę ludzie bardzo zaangażowani, którzy bezinteresownie wykonują swoją pracę, także zachęcam wszystkich oświęcimian do wsparcia właśnie tych organizacji.
Miasto Oświęcim i mieszkańcy od wielu lat korzystają z projektów, przedsięwzięć, ciekawych imprez organizowanych przez trzeci sektor. Tylko w tym roku na dofinansowanie szkoleń sportowych, działań w zakresie zdrowotnym, profilaktyki i przeciwdziałania uzależnieniom czy imprez kulturalnych organizacje pożytku publicznego otrzymały z budżetu miasta ponad milion trzysta tysięcy złotych.
Nasze stowarzyszenie, Stowarzyszenie Promyk dla Dzieci Niepełnosprawnych, już prowadzi swoją działalność ponad dwadzieścia lat, obejmując bezpłatną, kompleksową rehabilitację zdrowotną i społeczną dla niepełnosprawnych dzieci i młodzieży z, powiatow- z całego terenu powiatu oświęcimskiego. Obecnie mamy siedemdziesięciu siedmiu podopiecznych, którzy cały czas potrzebują ciągłej terapii i rehabilitacji. Nasi podopieczni mogą korzystać z terapii, z terapii zajęciowej, z muzykoterapii oraz zajęć sportowych. Prowadzimy również indywidualną rehabilitację ruchową, wsparcie logopedyczne, psychologiczne. Organizujemy również wycieczki oraz spotkania integracyjne. Naszym głównym celem, priorytetem jest dążenie do poprawy stanu zdrowia naszych podopiecznych, do wzrostu samodzielności, także jakości życia naszych dzieci oraz ich rodziców. Stowarzyszenie utrzymuje się głównie z grantów, z dotacji, a także wpływów z jednego procentu, z darowizn oraz wsparcia rzeczowego. Bardzo prosimy o przekazanie jednego procentu wsparcia Dla naszych dzieci niepełnosprawnych, aby mogły poprzez terapię oraz rehabilitację osiągać swoją sprawność oraz samodzielność, co pomoże im w dalszym życiu i funkcjonowaniu.
Otos Animals jest organizacją pożytku publicznego działającego na rzecz zwierząt. Prowadzimy już od sześciu lat miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt. Każdy porzucony, zabłąkany psiak czy kociak trafia, trafia właśnie tutaj do nas. No, z ogromnym sercem i zaangażowaniem staramy się zaopiekować nimi. No, każdy z nas zostawia tutaj w tym schronisku cząstkę siebie. Dbamy o to, żeby stworzyć im jak najlepsze warunki, aby w dobrej kondycji trafiały potem do nowych opiekunów i nowych domów. W ubiegłym roku oddaliśmy do adopcji około czterysta zwierząt, co jest no, naszym ogromnym sukcesem i z czego się bardzo cieszymy. Otos Animals również podejmuje, oprócz opieki nad bezdomnymi zwierzętami w schronisku, podejmuje również interwencje w sprawach niehumanitarnego traktowania zwierząt. Jeśli ktoś zechciałby no, pomóc, wspomóc nas w, w walce o los, o poprawę losu porzucanych i krzywdzonych zwierząt, może wpłacić jeden procent na rzecz naszej organizacji.
One Billion Rising, nazywam się Miliard, to taneczny protest przeciwko przemocy wobec kobiet. W Oświęcimiu odbędzie się po raz trzeci, a zorganizują go Fundacja Animatoria i Oświęcimskie Centrum Kultury. Na wydarzenie zapraszają czternastego lutego o jedenastej trzydzieści. Grupa bunkrowców, miłośników historii Oświęcimia nakręciła film dokumentalny o mieście pod tytułem Oświęcim Auschwitz na styku dwóch światów. Jego premiera odbyła się w minioną sobotę. Autorem scenariusza, reżyserem i odtwórcą jednej z ról jest Mirosław Ganobis. W filmie można zobaczyć przedwojenny Oświęcim. Pokazany jest też okres okupacji niemieckiej i współczesne oblicze miasta.
Pomysł wziął się stąd, że mam takie prywatne swoje muzeum i mam sporo eksponatów i chciałem się podzielić tymi eksponatami, wiedzą na temat eksponatów z moimi najbliższymi przyjaciółmi. I kiedy chodziliśmy po bunkrach, schronach, ponieważ to jest grupa bunkrowców, która kręciła ten film, wówczas opowiadałem, może byśmy nakręcili taki film. Oczywiście pomysł się spodobał. Zaczęliśmy szukać w moim muzeum eksponatów, które by mogły zagrać, ponieważ zagrały cztery eksponaty sprzed okupacji i cztery eksponaty z czasów wojny. I właśnie wybieraliśmy te eksponaty. Tutaj zostawili mi jakby moją wizję, moje myślenie, wybrałem te eksponaty i wówczas po prostu pomyślałem, no trzeba przypisać historię tym eksponatom. Wszystkie eksponaty, które zagrały w filmie, są oryginalnymi eksponatami.
Również mają oryginalną y, historię. Nie jest wymyślona, y, znalazłem te eksponaty bądź dostałem, więc y, tutaj opowiedziałem tą historię w tym filmie również y, i pomysł taki właśnie, żeby zagrał oryginalne eksponaty. Grupa bunkrowców oczywiście zagrała cała prawie.
Już przed filmem y, zawiązaliśmy wraz z Mirkiem Ganobisem grupę Bunkrowcy Oświęcim. Nasza pasja to zwiedzanie bunkrów, odkrywanie tajemnic y, historii Oświęcimia. No i już właśnie w trakcie przygotowań do filmu y, też dostałem propozycję zagrania. Oczywiście y, nie, nie odmówiłem.
Ja brałem udział w zdjęciach, powiem szczerze, że zdjęcia, bałem się tych zdjęć troszeczkę, bo wszyscy aktorzy byli amatorami. Wszyscy, nie mieliśmy zawodowych aktorów, co po niektórzy gdzieś tam byli na planach, jak Mirosław Ganobis, jak Mateusz Cetnar, bywali na planach filmowych, grali w jakichś produkcjach, ale nie, nie było problemów. Ja w kilku scenach byłem takim głównym kierownikiem planu, można powiedzieć, i bałem się tego, bo zawiadywać taką czeredą po prostu amatorów to jest czasami problem. I powiem szczerze, że było bardzo mi, mi, miła niespodzianka, że ci aktorzy byli zdyscyplinowani, no może nie zawsze, <laughs> ale w większości zdyscyplinowani. Było łatwo ich prowadzić.
Zagrałem rolę szeregowego, szeregowego po prostu żołnierza S S. No i myślę, że akurat to była taka odpowiednia rola dla mnie. Dlaczego? <laughs> To może, może nam, nam dla mojego wyglądu, ale nie ukrywam, że tutaj bardzo ważną rolą było dobieranie mundurów. Akurat ten mundur na mnie pasował, nie był ani za duży, ani za mały, także wziąłem, było, było super.
Film nosi tytuł Oświęcim Auschwitz na styku dwóch światów. Tak naprawdę pokazujemy trzy światy, ponieważ pokazujemy świat przedwojenny, czyli jakby wracamy w tą historię przedwojenną, jak to miasto wyglądało, w jaki sposób się rozwijało, pokazujemy przemysł, ludzi, eksponaty z mojego muzeum, to co wcześniej wspomniałem. Pokazujemy ten świat drugi, czyli Auschwitz, ten okrutny, czarny parasol, który ciąży nad miastem Oświęcimiem do dzisiaj. I pokazujemy świat trzeci, czyli po prostu miasto Oświęcim współczesne, żyjące miasto, w którym żyjemy i po prostu tutaj pracujemy, tutaj są rodziny nasze, więc dla nas to jest bardzo ważne.
W filmie dość liczną grupą była właśnie moja rodzina. Zagrała moja żona, zagrała moja córka. Druga córka była makijażystką, ale tutaj taką bardzo, bardzo główną, ważną rolę odegrali moi rodzice. Mama i tata zagrali końcówkę filmu, także tutaj mogę się pochwalić. Jestem dumny z tego, że właśnie moja rodzina tak licznie wypełniła plan. Oprócz tego cieszę się również, że jako lider zespołu Krzywa Alternatywa w końcowej fazie filmu ukazała się moja piosenka Miasto moje Oświęcim, która, która niejako jest utworem promującym nasze miasto.
Atutem tego filmu właśnie jest sznyt tego filmu, jest ta kinowość, którą udało się uzyskać po, poprzez, poprzez mezalians starych zdjęć Mirosława Ganobisa.
Poprzez mezalians pocztówek i poprzez ujęcia współczesne i rekonstrukcyjne. Myślę, że te cztery składowe, jeszcze green boxy, czyli wstawienie takie już współczesne efekty trzy D. No myślę, że no tutaj połączenie tych czterech rzeczy było bardzo trudne na montażu. Nad tym najbardziej głowił się Grzegorz Samborski, który był głównym autorem zdjęć. Grzegorz Samborski z Oleśnicy, spod Wrocławia. Myślę, że bez niego ten film by się nie udał. To, to było to pierwsze takie zaczepienie Mirka z nim, bo e, musimy to powiedzieć, cały sprzęt do nagrania zdjęć do tego filmu był własnością Grzegorza Samborskiego.
Jeżeli chodzi o y, władze miasta, Urząd Miasta Oświęcim, oczywiście pan prezydent przychylił się do współpracy naszego filmu, bacznie patrzył, przyglądał się nam, y, jest też sponsorem Urząd Miasta. Starostwo w Oświęcimiu również użyczyło nam oryginalnego obiektu, którym jest kasyno niemieckie. No i oczywiście wójt gminy Oświęcim również przyczynił się do tego, żeby wesprzeć nas tutaj jako, prawda, sponsor i, i no jesteśmy za to im wdzięczni.
Pragnę tutaj też wspomnieć mojego brata, który zagrał w tym filmie niejako już ostatnią rolę, ostatni epizod tego filmu zagrał Niemca. No i podczas tak, tak naprawdę trwania jeszcze montażu tego, tego filmu mój brat zginął tragicznie, także nie doczekał tej premiery. Dziękuję bardzo Mirkowi, że, że ten film dedykował właśnie jemu.
Premiera była szóstego lutego w Domu Kultury. Również podziękowania dla pani dyrektor Oświęcimskiego Centrum Kultury, dlatego że użyczyła nam pomieszczenia za darmo, nieodpłatnie.
Kolejny pokaz odbędzie się trzynastego lutego o godzinie szesnastej w Oświęcimskim Centrum Kultury. Organ nadzoru stwierdził nieważność zapisu uchwały, na mocy którego emeryci i renciści mogli płacić za psa mniej niż pozostali posiadacze psów. Skutkuje to tym, że stawka opłaty za psa na rok dwa tysiące szesnasty wynosi sześćdziesiąt złotych dla wszystkich osób posiadających psy, w tym także emerytów i rencistów. Ponieważ większość mieszkańców w latach ubiegłych korzystała z obniżonej stawki, prezydent miasta Janusz Świerut skierował pod obrady Rady Miasta projekt uchwały w sprawie obniżenia obecnej stawki z sześćdziesięciu na trzydzieści złotych dla wszystkich mieszkańców posiadających psy. Osoby, które nie dokonały jeszcze opłaty, proszone są o wstrzymanie się z płatnością do momentu przyjęcia uchwały, to jest do końca lutego. Natomiast osoby, które w dwa tysiące szesnastym roku dokonały zapłaty za psy, będą mogły otrzymać zwrot pieniędzy stanowiący różnicę pomiędzy dokonaną wpłatą a faktyczną wysokością zobowiązania. Będzie to możliwe dopiero po przyjęciu uchwały przez Radę Miasta i jej opublikowaniu. Bliższe informacje można uzyskać pod numerem telefonu trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa szesnaście.
Galeria Książki zaprasza siedemnastego lutego o godzinie osiemnastej na spotkanie z cyklu Demontaże literatury Aktor opisany. Sztuka aktorska w książkach. Przez trzy kwadranse doktor habilitowany Beata Guczalska będzie mówiła o książkach, które poświęcone są aktorom. Na rynku wydawniczym znajdziemy wiele książek o aktorach i ich rolach w życiu prywatnym i zawodowym. Może warto porozmawiać o tym, jakie to są książki, co w ogóle można o aktorze napisać, czy da się w jakimś stopniu sztukę aktorską przełożyć na słowa.